Na brookhaven R P wybiło pięć lat powstania Brookhaven i z tej okazji postanowiłem pokazać Wam stare brookhaven R P z dwa tysiące dwudziestego roku. Na razie bawię się na zwykłym Brookhaven z mojego drugiego konta, bo nie pytajcie czemu, bo coś się stało z moim kontem i odzyskam je dopiero w czwartek, więc, i zro-, zrobiłem sobie zapasowe konto do tego. Więc jestem na moim drugim koncie, który nie ma Game Passu nawet kupionych. Niestety, pół trzydzieści Robuxów. Mam zero Robux na tym. Ale może z mojego drugiego konta wyślę na tym koncie premium. Albo prędkość, żeby szybciej jeździć. Wyślę na tym koncie premium i... Właściwie premium prędkość, bo nic... Bo najbardziej to potrzebuję do mojego tego konta. Dwie najbardziej główne rzeczy potrzebuję. Dobra. Ale nas nie interesuje. Na razie nas będzie interesować drugie Brookhaven. Pokażę wam Brookhaven w centrum. Wygląda jak klasyczne Brookhaven z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mega fajnie wygląda. Powiedziałbym tak, jak prawdziwe miasto. Jak prawdziwe miasto to wygląda. Jak prawdziwe miasto. Ale zaraz zobaczymy starsze Brookhaven. Stare Brookhaven, w sensie no stare, które było w dwa tysiące dwudziestym roku. Więc jeździmy sobie po tym Brookhaven. Pokazuję wam je całe. No, fajne Brookhaven, jak mówię. Fajne Brookhaven. Tu jest straż pożarna, cmentarz, przystanek. Tam jest... Coś tam jest, nie pamiętam jak to się nazywa. Stodoła tam jest. Opuszczony domek jest na drugim końcu miasta. I tak dalej, i tak dalej. Ale zaraz przejdziemy się w przeszłość, bo nie ma Brookhaven z przyszłości. W sensie mógłbym poszukać, ale to w następnym odcinku. Jeżeli znajdę jakiś Brookhaven z przeszłości, no to nagram z jego odcinek. Motor zostaw mnie, nagrywam na publicznym serwerze X D. Bo nie nagrywam na prywatnych na razie. Na prywatnym będę nagrywał dopiero na nowy update Brookhaven. Ale dobra. Ponoć jak wyjdziemy do tej fontanny, no to przejdziemy w przeszłość. Więc za trzy, dwa, jeden. Aaaa, i co jest? To nie działa. Może dłużej. Albo tu musimy wejść. Widzowie, sprawdźmy to. Jeżeli tu wejdziemy, no to może nam coś... Może gdzieś przejdziemy. Wejdźmy. Kurde!
Ej, co jest, widzowie? To prawda, przyszedłem do starszego, do przysz- przeszłego Brookhaven. Patrzcie, jak one wygląda staro. Co to jest, widzowie? Mamy trzy itemki, zaraz to sprawdzimy, bo już pokazałem jeden. Dobra, zacznijmy od itemków. Pieniądze, mega realistyczne. Laptop, <laughs> jak prawdziwy laptop i telefon. Dobra. Tu są, tu jest taka tablica, która nawet nie wiem, czy działa. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia. Zaraz zobaczmy auta. Jest jedno za premium, a wszystkie są darmowe. Zresztą to za premium. A, już jest darmowe premium na tej grze. W sensie na tym Brookhaven bardziej. Tu ma, mamy X, kliknijmy na niego i usuwa się auto. I tu jest stara policja i stara karetka. Respimy policję starą. Jo! I tak wygląda stara policja. To się stary radiowóz. Ej, kozacko wygląda. Mi się podoba. Mi się, mi się to Brookhaven podoba, bo chociaż wspominam sobie przeszłość. Dobra, karetka. Karetka na pewno wygląda inaczej na Brookhaven. Kurde, mógłbym auta jeszcze pokazać. Ale dobra, każdy zna auta chyba. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy domek, mamy w ogóle agencję, która mnie mega zaciekawiła, co się stało z tą karetką. Dobra, dzień dobry. Tego czegoś w ogóle nie ma, to jest F B I. Nie mogę zostać F B I. Szkoda. To było pięć lat temu. Takie Brookhaven było pięć lat temu. To było pięć lat temu. Widzowie, czajcie to? pięć lat. To ma pięć lat to Brookhaven. No, wygląda jak Brookhaven, na pewno. To jest do, o, oczywiście, o, do, dosłownie oczywiste to jest Brookhaven. Tu ktoś zespił sobie radio, bo jestem tylko na serwerze z jakimś typem. E, tylko to... Ja mogę sobie włączyć fly w takim razie? Widzowie? Napiszmy fly. <laughs> Skoro to już jest stary. I co jest? Wyświetliło mi się coś. Eee, okej. <laughs> Okay. I co jest? I nagle mogę latać. Nagle mogę latać.
I tu jest na pewno inny szpital. Potem to wygląda jak jakiś stary szpital. Potem był podobny, bo zmieniono trochę, a teraz mamy dosłownie inny. Dosłownie inaczej zmieniony. Policja tak samo. Szkoda, że tam w ogóle nie można jechać. Chyba na syrenach nie mam. Nie wiem. Zobaczmy. Czemu to jest w ogóle zamknięte? Czekajcie. Możemy wejść? Możemy wejść. Co to jest? A gdzie jest bank? Tam powinien być. Ale tam banku nie ma, tam jest motel. Dobra, zaraz poszukamy banku, bo mnie zaciekawił. Wejdźmy sobie tu. Wejdźmy sobie tu i na górę. Building. Ej, to są rodziny. No właśnie, ja mam zaraz urodziny. Dosłownie na... Słownie dziesiątego maja mam rodziny, <laughs> widzowie. A to już, a mam już końcówkę kwietnia, więc zaraz mam rodziny. Wejdźmy sobie do aut, do, do mechanika. Tam do autoshopa w sensie. Autoshop w ogóle jest w innym miejscu na Brookhaven R P. A właśnie, co jest na miejscu autoshopa? Nic. Nic nie ma. Jest sklep. Tu jest jeszcze, dołączył jakiś ziomal do nas. Fan Fjortena <laughs> jestem, no tak. Czemu tak się nazwałem? Po prostu jak grałem sobie w Tower of Hell, to, to spotkałem Fjortena. O, bank! Dobra, zaraz tam wejdziemy, wygląda mega podobnie. Chodźmy tu. No, na pewno wygląda to inaczej. Czyli ten sekret działał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku chyba. I nie wiem, czy tak wyglądało na pewno w Brookhaven. Ale wygląda mega fajnie. Tam jest Burger Bar. O, chodźmy do banku, bo jestem ciekaw, jak wygląda bank. Został trochę odnowiony, ale jak stary, to wygląda jak stary. A można wejść na górę do sejfu? Czekajcie. Czekaj, gdzie mi to ba? Co jest, widzowie? Kurs Office Three Day. Nie wiem, co to znaczy, bo nie, nie znam się na angielskim. A tu jest ten sekret. Ja się pytam, gdzie ja jestem. Mnie tepnęło do tego sekretu. To jeżeli to poznaliśmy sekret na starym Brookhaven. Jeżeli klikniecie na tą kartę, no to nas tutaj tepa. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Krótki był ten odcinek, ale chcieliśmy sprawdzić tylko trochę tego Brookhaven, nie całe. Dziękuję wam za oglądanie, żegnajcie się, pa!